Pralnia Super Standard oferuje szeroki przekrój najwyższej jakości usług pralniczych takich jak pranie i czyszczenie garderoby, pranie wodne, magiel, usuwanie plam, pranie dywanów na wskroś w kąpieli. Zarówno dla klientów indywidualnych, jak też instytucji i firm z różnych branż. Zapewniamy preferencyjne warunki, możliwość negocjacji cen, transport i logistykę. Jeśli liczysz na profesjonalizm i terminowość, to Pralnia Super Standard w pełni spełnia oczekiwania klientów i co ważne, świadczymy usługi w przystępnej cenie. Zapraszamy do skorzystania z naszych usług. Gdańsk, ulica Obrońców Wybrzeża dwanaście, a także Żukowo, ulica Gdańska trzydzieści osiem. Więcej adresów punktów odbioru znajdziesz na naszej stronie.